Hej, witajcie, tutaj ja, Blue Trackers, i dzisiaj bym chciała Wam pokazać coś, co kupiłam um, y, razem z moją mamą, bo byłam z nią w Raiffeisen Markt y, i kupiłam dwie rzeczy. Tutaj w tym pudełeczku jest jedna rzecz i tutaj za tym pudełeczkiem jest druga rzecz. No i może pokażę Wam pierwsze to, a to zabiorę. Okej. Jest takie pudełeczko i tu w środku jest prezent dla... Ja kupiłam to, ponieważ to jest prezent... To jest prezent dla mojej małej siostry ciotecznej. Ja to wyjmuję może. I tu jest coś. Jakiś koń. Ten koń to jest prezent dla, dla Laury. Stoi na dywanu. Dywanie. Bardzo ładna pintu. Pinto, e, klacz pinto. Teraz się tu włożę. Ajajaj. Coś mi się nie chce zmieścić. O. Tu tako. Zamykam. Zamykam to. To jest prezent dla mojej małej kuzynki, która jest, ma na imię Laura. I co odkładam na bok. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, to jest, uwaga, uwaga, to jest takie wielkie. No nie jest aż takie wielkie. Ale to jest to. Ten zestaw. I myślałam nad tym i nad tą mi- minią. I wybrałam to. Jest ten ogier, ta klacz, źrebak i przeszkoda. Cztery płotki, jabłuszko i e, puchar i jeszcze karmik. Tak wygląda to. E, I tu e, są te inne zestawy. I to będę miała, to też, a to nie chcę. Ale to i to będę miała. No i w środku jest, uwaga, uwaga, Nic. Nie ma w środku niczego. Ponieważ oszukali mnie. Ja ten karton wzięłam. I oszukali mnie, bo jak ja otworzyłam, to nic nie było, takie, tylko jakieś folie. Nie wiem, o co chodzi. Serio, kochani. Ja zapłaciłam za to dwadzieścia pięć euro. I oszukali mnie. Ja to otworzyłam już. W środku nic nie było, kochani, tylko jakieś folie. Ja wyrzuciłam już je. Nic nie było. Nawet potrząsałam, nic nie było, tylko jakieś coś czułam. No. No, szkoda, no. Ale serio, jak można tak oszukać? To jest nienormalne. Wiem, po pierwsze wiem, pewnie nie, mi nie uwierzyliście. No i mieliście rację, ponieważ ja was oszukałam. Ja już to rozpakowałam razem z, razem z moją mamą. I to wszystko jest, uwaga, uwaga, tutaj. Tu jest ta klaczka, tu jest ten źrebaczek. Ona będzie miała na imię... Jak ona miała na imię? Kurczę, zapomniałam. Takie fajne imię jej wymyśliłam. No i fajna taka, fajna. Bardzo mi się podoba, lecz chyba bardziej mi się podobała ta klacz, taka sama figura, takie same kolory, e, znaczy takie same e, plamki w ogóle, ale tutaj było takie e, brązowe bardziej. I to mi się bardziej chyba podobało. Tak myślę, bo w sumie... Mm, w sumie fajniej by zrobili ją. No teraz takie... Mm, pomyśleć sobie, no. Ja bym na pewno zrobiła lepsze, gdybym umiała. A no i tutaj stoi ona, jak na zdjęciu. Tutaj jest ten puchar. Można to zdjąć i zrobić. Już wam pokażę, bo niektórzy mm, ten marudzą, że tego się nie da zamknąć, ale ja zamknęłam. Zaraz wam pokażę, że się da, się da to przycisnąć. I to się zamknie i nie będzie się otwierać. Ja wam pokażę. O. I nie, nie wyleci wam. No i stoi tu. Ups. No i tu jest ten... Ups, a tu jest ten źrebaczek.
No i ten źrebaczek wygląda tak, no w sumie też bym zrobiła lepszą trochę wersję tego źrebaka, gdybym umiała, bo w sumie mi się nie podobają. Bardziej mi się podoba właśnie takie czarne, tutaj co ma. Gdyby był taki czarny, bo w sumie takie kasztanowate mi się nie podobają. I w sumie takie wyglądają jak rude bardziej, nie kasztanowate, bo w sumie kasztanowate są bardziej takie brązowate, jak ta klacz, a można zauważyć, to jest kasztanowaty, a to jest taki jakby normalny brązowy, taki powiedzmy rudy. I to mi się tak nie podoba. I te kopyta też ładne są. Ładna kopytka. No i te kropeczki. Apalosy mają więcej tych kropeczek, nie tak malutko. Bardzo malutko tych kropeczek, ale i tak do niczego się nie przyczepiam. Bardzo ładne. Miała śmiećka. No i tak, co mam powiedzieć? Według mnie mogli zrobić lepiej. Yy, więcej kropeczek, ale nie, oni się lenili. No i tak ładnie zrobione. Zobaczcie. To wygląda jak taka pantera. Zobaczcie. To jest taka pantera. Bardzo ładnie zrobiona. Farby mi się podobają. Tylko najgorzej ta figura i w ogóle. By były takie bardziej ruchliwe, nie? No. Ja już to postawię na miejsce. A! Zobaczcie, co się stało. Źrebak się przywalił. Ja go tu stąd wezmę. To mamy. I teraz wam pokażę. Tu są cztery płotki, a karmik. Tu są drągi. Jeden, dwa, trzy drągi. I przeszkoda. Czekajcie chwilkę. O. Taka przeszkoda, można sobie zdjąć i zrobić na przykład tak. Na przykład tak. Na przykład zrobić.
Tak. Można robić z tym, co się chce. Tylko są trzy drogi. Przeszkoda. O. No i dobra. To są flagi. Bardzo fajna, bardzo mi się podoba. Teraz pokażę Wam tego ogiera. Każdy mówi, że on jest taki wyjątkowy i w ogóle, ale gdy ja go teraz kupiłam, to powiem Wam, że on nie jest taki wyjątkowy, jak można się wydawać. Nie jest taki wyjątkowy, jak można się wydawać w sumie. Bo, no, no taki zwyczajny Appaloosa, no. Appaloosa. Appaloosa. No i no, zwyczajny. Też mi się strasznie podobał na zdjęciu. Taki wyjątkowy dla mnie był i bym chciała strasznie go mieć. Dlatego kupiłam ten. Ale gdy go rozpakowałam, to w sumie jak zwyczajny koń wygląda ze szlejch i tyle. No nie ma takiego wow, wiecie. Na początku to może być takie wow, ale później tak będziecie się bawić, tak w sumie zwyczajny koń, no. Nie jest takie wyjątkowa zabawka. Bardzo mi się podoba. O proszę. To jest cały zestaw, bardzo fajny. Bardzo mi się podoba. Ale na zdjęciu wygląda to lepiej, można tak powiedzieć. To było wszystko. Było na tyle. Cześć!